Co się stanie, gdy w rodzinie pszczelej nagle zabraknie matki? Po kilku godzinach pszczoły zauważą, że brakuje charakterystycznego zapachu matki pszczelej. Następnie wybiorą kilka larw, przerobią komórki, w których te larwy się znajdują, na mateczniki i zaczną obficie podlewać larwy mleczkiem pszczelim. Dzięki zmianie diety zamiast robotnicy urodzi się królowa, która będzie dużo większa, zamiast żyć kilka tygodni będzie żyć nawet 5 lat i co najważniejsze, będzie też w stanie składać jaja, z których urodzą się kolejne pszczoły. Czasami jednak dana rodzina pszczela ma niepożądane cechy, na przykład jest agresywna. Pszczelarz nie chce wtedy pozwolić, aby pszczoły wychowały sobie kolejną królową, ponieważ cechy agresji są dziedziczne. Po narodzinach nowej matki pszczoły dalej będą mocno żądlić i praca na pasiece dalej będzie niekomfortowa. Gdyby natomiast w jakiś sposób poddać matkę wyhodowaną z innej, łagodnej rodziny, to z czasem agresywne robotnice się zestarzeją i umrą śmiercią naturalną, natomiast w ich miejsce pojawią się młode pszczoły, które odziedziczą cechy po łagodnej matce. Praca na pasiece będzie dzięki temu dużo przyjemniejsza i co najważniejsze bezpieczniejsza. Problem polega jednak na tym, że w trakcie sezonu pszczoły nie są chętne do zaakceptowania obcej matki. Prawie zawsze traktują ją jako wroga i natychmiast zabijają. Pszczelarz musi się więc wykazać sprytem, aby oszukać bądź zmusić pszczoły do akceptacji początkowo niechcianej obcej matki. Pszczelarze stosują wiele różnych metod. W pierwszej części filmu przyjrzyjmy się metodom najpopularniejszym i tym samym poznajmy podstawowe wady tych rozwiązań. Takim najprostszym rozwiązaniem może tu być po prostu pójście do łagodnej rodziny pszczelej, aby zabrać i przenieść jedną ramkę z larwami, czyli otwartym czerwiem, do osieroconej, agresywnej rodziny. Pszczoły otrzymają wtedy kukułcze jajo, czyli będą tworzyć mateczniki z obcych dla siebie larw. Po kilku dniach pszczelarz zerwie mateczniki z innych ramek i pozostawi tylko te z wcześniej przeniesionej ramki. Matka i tak może pozostać tylko jedna, więc nie ma moralnego znaczenia, czy mateczniki zlikwiduje człowiek, czy też może we własnym zakresie pszczoły. Nawet jeśli wygryzie się kilka mateczników w tym samym czasie, to młode matki będą walczyć między sobą i z moralnego punktu widzenia efekt końcowy zawsze jest ten sam. Niestety samo rozwiązanie, czyli przeniesienie ramki z innej rodziny, nie zawsze jest możliwe. No bo co jeśli pszczelarz nie ma łagodnych rodzin na pasiece? Co jeśli przeoczy któryś z wielu mateczników znajdujących się w ulu? Co jeśli przeniesie chorobę na ramce z innego ula? Albo co jeśli później po prostu zapomni zerwać niechcianych mateczników? Wystarczy jeden mały błąd, aby cała operacja się nie udała. Największą stratą jest jednak moim zdaniem czas, ponieważ w takich warunkach wychowanie nowej matki zajmie pszczołom nawet 14 lub więcej dni, a dla pszczół jest to naprawdę duży okres czasu. Dlatego innym rozwiązaniem jest poddanie dorosłej matki pszczelej. Taką matkę pszczelarz może wyhodować w innych rodzinach lub też kupić od innego pszczelarza. Matki mogą być transportowane i poddawane w specjalnej klateczce, którą wiesza się pomiędzy ramkami. Tutaj problemem jest jednak to, że pszczoły zawsze dają pierwszeństwo matecznikom. Jeżeli poddamy obcą matkę do ula, w którym znajdują się mateczniki lub larwy, z których takie mateczniki można stworzyć, to pszczoły zabiją poddawaną przez nas obcą matkę.
Pszczelarz musi więc odczekać 9 dni od momentu wycofania starej królowej, dzięki czemu będzie mieć pewność, że w ulu nie ma już larw. Następnie musi dokładnie zerwać wszystkie mateczniki i dopiero wtedy poddać klateczkę z matką. W ten sposób pszczoły nie mają już innego ratunku, jak zaakceptowanie tej niechcianej królowej. Niestety to rozwiązanie również wymaga dużej ilości czasu, bo odczekania około 10 dni. Trzeba też pamiętać, że jeżeli pszczelarz ominie nawet najmniejszy matecznik, to poddawana matka również nie zostanie przyjęta. Jest to rozwiązanie skuteczne, ale moim zdaniem nie najlepsze, bo posiada wiele wad. Szczególnie trudno je zastosować, gdy osierocona rodzina jest dużych rozmiarów i mateczniki trzeba zrywać z wielu ramek. Skoro więc poddawanie dorosłej królowej jest tak nielubiane przez pszczoły, to czy można by było więc zamiast całej ramki z larwami poddać sam matecznik? To jest bardzo dobry pomysł. Dzięki temu pszczoły pomyślą, że matecznik jest ich i zaakceptują wygryzającą się z niego młodą matkę. Jednak w tym rozwiązaniu też są pewne wady. Czasami z mateczników, którym nie zapewniono spokoju, rodzą się niepełnosprawne matki. Mateczniki były wycinane lub przenoszone, było dużo wstrząsów i czasami matka w ogóle się nie urodzi lub urodzi się, ale uszkodzona. Słaba kondycja matki skutkuje mniejszą ilością składanych jaj, a mniej jaj to mniej pszczół, mniej pszczół to słaba rodzina, która nie będzie tak odporna i użyteczna. Poza tym matka ze świeżo narodzonego matecznika nie jest oznakowana, co później utrudni jej odnalezienie pomiędzy tysiącami pszczół w ulu. Dlatego w tym filmie chciałbym pokazać dużo mniej popularną metodę, czyli metodę poddawania na sztuczny matecznik. Praktykuję tą metodę od wielu lat, nie pamiętam już nawet kiedy ani gdzie się jej nauczyłem, wszystko co teraz pokażę wynika z mojej praktyki. Postaram się w tym filmie pokazać jak najwięcej szczegółów, które mogą mieć jakieś większe bądź mniejsze znaczenie. Jak wiadomo, będziemy potrzebować matkę pszczelą. Nie ma znaczenia, czy jest ona unasieniona, czy też nieunasieniona, ani też czy wyhodowaliśmy ją sami, czy też kupiliśmy. Przed poddaniem powinniśmy ją zawsze obejrzeć, sprawdzić, czy ma wszystkie odnóża, wszystkie czułki i jaki jest stan jej skrzydełek. Najlepiej jest ją też w tym momencie oznakować, bo później będzie to dużo trudniejsze do zrobienia. Następnie robimy sztuczny matecznik. Bierzemy wąski kawałek węzy i zawijamy go wokół jakiegokolwiek okrągłego przedmiotu. W swojej karierze wykorzystywałem wszystko, co miałem pod ręką. Najlepszy jest tutaj śliski ołówek, ale może być również długopis, czy też tłoczek do oznakowania matek. Następnie nawijamy wąski pasek węzy. Z doświadczenia powiem, że wystarczy nam jedna warstwa węzy, która delikatnie na siebie zachodzi. Będzie wtedy bardzo cienki matecznik, ale nie będzie to miało wpływu na skuteczność poddawania. Nie będzie też problemu nawet jak się zamyślicie i zrobicie gruby matecznik z 3 lub 4 warstw węzy. Matki za każdym razem wygryzały się tak samo dobrze. Natomiast domyślnie najczęściej robię mateczniki z około 1,5 lub 2 warstw węzy.
Następnie zawiniętą węzę silnie zgniatam, żeby warstwy się ze sobą połączyły i stworzyły jedną całość, czyli taką jedną pełną ściankę, tak jak w prawdziwym mateczniku. Ważne jest tutaj, żeby podczas zawijania węza delikatnie wystawała ponad ołówek. Ten nadmiar węzy posłuży nam do zrobienia zamknięcia matecznika. Wystarczy ulepić wieczko i wyrównać to delikatnie palcami. Matecznik w takiej formie ściągamy z ołówka. Jak widać, staram się nie naciskać na matecznik punktowo, tylko chwytać w taki sposób, żeby siła rozkładała się równomiernie na całość. Jednak nawet jeśli podczas ściągania matecznik się zdeformuje, to łatwo go później naprostować. Jeśli spróbujecie zrobić sztuczny matecznik, to szybko zauważycie, że zrobienie jednej sztuki spokojnie zajmie mniej niż minutę. Wcale nie trzeba topić wosku i wlewać go do jakichś form. Następnie przygotowujemy sobie jakiś patyczek lub najlepiej wykałaczkę. Może być też zapałka, jednak wtedy zawsze urywam siarkę, bo nie chcę jej wsadzać do ula. Siarka może nie mieć znaczenia, ale zawsze ją urywam, bo już taki mam zwyczaj. Ostrożnie zmuszamy królową, żeby przeszła do matecznika. Nie jest to wcale takie trudne. Nigdy jeszcze mnie nie urządliła matka pszczela, a pracuję przy nich naprawdę bardzo długo. Czasami matka może nie chcieć wejść od razu do końca matecznika i się zatrzyma w połowie, czyli w trakcie wchodzenia. Wtedy nie pcham ją na siłę dalej, tylko blokuję drogę powrotną i po kilku sekundach matka sama decyduje się, żeby wejść głębiej. Nie robię niczego tutaj na siłę. Matkę można wprowadzić też przy pomocy specjalnej fajki. Korzystam z niej, gdy przekładam unasienione, szybko biegające młode matki z ulików weselnych. Otwór w fajce świetnie pasuje do matecznika. Trzeba tylko uważać, żeby do matecznika nie weszła żadna robotnica. Ma tam być tylko matka. Jeżeli sami wychowujecie matki pszczele, to wystarczy poszerzyć otwór w sztucznym mateczniku i przyłożyć go do lokówki. Prędzej lub później matka chyba z ciekawości samodzielnie do niego wejdzie. Czasami jest tak, że widząc matecznik, matka do niego wbiega. To też jest taka dziwna ciekawostka. Gdy królowa będzie już w środku matecznika, to bez pośpiechu, na spokojnie przykładam wykałaczkę i zlepiam górną część matecznika. Ważne, żeby matka była w mateczniku głową do dołu, to jest warunek konieczny, dlatego dzięki zapałce wiem, gdzie jest góra matecznika, a gdzie dół. I ważne też, żeby poczekać, aż matka zejdzie niżej, aby podczas zamykania matecznika jakoś jej nie uszkodzić. Z tego też powodu mateczniki robię trochę większe niż w naturze. Co ciekawe, w mateczniku nigdy nie robiłem żadnych otworów wentylacyjnych. Matecznik jest na tyle duży, że matka się nie udusi, bo ma wystarczająco dużo powietrza. Uważam, że otwór może być szkodliwy, bo gdy w naturze pszczoły decydują się zlikwidować jakiś matecznik, to go zgryzają z boku i nie chcę, żeby mój sztuczny matecznik kojarzył się pszczołom z matecznikiem przeznaczonym do kasacji. Takich mateczników mogę sobie przygotować kilka, ale tutaj podkreślam, że gdy wprowadzę matkę do matecznika, to na nic już nie czekam, tylko zawsze od razu idę je poddać do uli. I teraz powiedzmy, jak musi być przygotowana rodzina, do której chcemy poddać sztuczny matecznik. Warunki podaję w kolejności, zaczynając od najważniejszego. Po pierwsze, konieczne musi być to, żeby rodzina była osierocona. Sztuczny matecznik nie zadziała jak matecznik na cichą wymianę. Po drugie, najlepiej jeśli osierocenie trwa przynajmniej jeden dzień.
A jeśli rodzina jest bardzo duża, to najlepiej jeśli minie 2 dni. Jeżeli poddacie matkę od razu po wycofaniu starej, to pszczoły będą jeszcze odczuwać zapach starej matki i zabiją obcą dla siebie matkę ze sztucznego matecznika. I po trzecie, dobrze jest zerwać naturalne mateczniki zrobione przez pszczoły, czyli konkurencję dla naszego sztucznego matecznika. Jeśli osierocenie trwało już kilka dni, to zauważam, że mimo wszystko lepiej jest nawet dla własnego spokoju zerwać tą konkurencję dla poddawanej przez nas matki. Jednak nie trzeba się obawiać, że jeśli jakiś matecznik ominiemy, to cały proces się nie uda. Lepiej zerwać mateczniki, bo zwiększa to szanse na przyjęcie, ale samo w sobie nie jest to aż tak konieczne. Wiemy już, jak przygotować rodzinę, to teraz powiedzmy, w jaki sposób poddać same mateczniki. Mateczniki możemy na przykład zawiesić pomiędzy ramkami. Jeśli ktoś chce potrenować robienie sztucznych mateczników, to może zacząć od ulików weselnych, żeby nabrać wprawy. Natomiast do odkładów i rodzin produkcyjnych najczęściej robię tak jak w naturze, czyli wbijam matecznik w środek plastra, najlepiej plastra z czerwiem. W takim przypadku zapałkę w mateczniku formuję na kształt jedynki, żeby matecznik dobrze się zaklinował i nie spadł na dno ula. Poddawanie jest bardzo proste i szybkie, ale nie oznacza końca pracy. Na tym etapie nie mamy jeszcze gwarancji sukcesu, ponieważ gdy już poddam matecznik do ula, to zawsze staram się zapewnić spokój. Uważam, że jakiekolwiek hałasy, stuknięcia niepokoją pszczoły i w tym ważnym dla nich momencie pszczoły mogą się zestresować i zabić nowo poddaną przez nas matkę. Dlatego zawsze staram się wybierać najspokojniejszy czas, a same zawieszanie mateczników wykonywać na pasiece sprawnie i szybko. To tyle z najważniejszych informacji o tej metodzie. Zauważcie proszę, że w tytule napisałem, że jest ona najlepsza, a nie na przykład, że jest najbezpieczniejsza bądź też najszybsza. W mojej ocenie, jeśli sumuje się ilość wymaganej pracy, stopień trudności i przede wszystkim procent przyjętych matek, no to wtedy faktycznie jest to najlepsza metoda. Poza tym nie zawsze mamy przy sobie klateczkę wysyłkową, albo nie zawsze mamy ciasto cukrowe do tej klateczki, nie każdy posiada przy sobie izolator do poddawania matek, nie zawsze też w osieroconym ulu mamy stan bez czerwiu otwartego. Natomiast kawałek węzy lub wosku, jakiś mały okrągły przedmiot, na przykład długopis, no i zapałka bądź kawałek małego patyka zawsze się znajdzie na każdej pasiece. Dlatego nie chcę tym filmem namawiać Was tutaj na zmianę swoich metod i przyzwyczajeń, bo królowa może być tak samo przyjęta jak w każdej innej metodzie. Natomiast warto się nauczyć robienia sztucznych mateczników, bo można się w ten sposób jakoś uratować w nieoczekiwanych sytuacjach. Nie chcę też przedstawiać sztucznych mateczników jako metodę, która ma 100% skuteczności, bo taka metoda nie istnieje. Ze sztucznych mateczników korzystam najczęściej, ale też się przyznaję, że nie jest to jedyna stosowana przeze mnie metoda. Na koniec chciałbym polecić stale rozwijany przeze mnie kurs pszczelarski, który jest przepełniony podobnymi patentami i sztuczkami znacząco przyspieszającymi pracę na pasiece. Po kolei tłumaczę tam, co zrobić, jak zrobić, kiedy zrobić, czym zrobić, gdzie coś kupić, aby dobrze zorganizować pracę na pasiece w trakcie całego roku i osiągnąć najlepsze wyniki. To tyle. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.